Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na jesienny makijaż. Pokażę Wam nowości, których jeszcze Wam tutaj na YouTubie nie pokazywałam. W ostatnim czasie przyszło do mnie sporo kosmetyków i sama w sporo kosmetyków się zaopatrzyłam. Niektóre z tych kosmetyków używam już od pewnego czasu i mam wyrobione zdanie na ich temat. Jeśli jesteście ciekawi, jakich kosmetyków będę używać, to zapraszam do dalszego oglądania. Wzięłam Was na zbliżenie, żebyście lepiej widzieli to, co się tutaj będzie na mojej twarzy działo, tak jak to zazwyczaj jest w filmach makijażowych. I słuchajcie, bez zbędnego gadania przechodzimy do malowania. I po pierwsze będę używała tego podkładu z AA, jest to AA Healthy Wear Foundation, nawilżający podkład rozświetlający, ja go mam w kolorze 301. I słuchajcie, ja go Wam pokazywałam w filmie z testem kosmetyków z Rossmanna i to jest kosmetyk, który w Rossmannie na owej promocji na kosmetyki kupiłam. I ja do tej pory mam mieszane odczucia na jego temat. Po pierwsze, mega mi psuje wrażenie kolor tego podkładu, bo on na mojej twarzy wygląda ziemiście. Ja mam generalnie kolor taki neutralny, czasami idzie w takie żółte tony, zależy. I to po prostu totalnie brzydko na tej twarzy wygląda. Dzisiaj postaram się znaleźć na jego sposób i nie będę go nakładała gąbeczką, tylko będę go nakładała pędzlem i zobaczymy, czy on nie będzie wyglądał ciut lepiej na buzi. Będę do tego używała pędzla z Biedronki bodajże i to jest w ogóle pędzel do rozświetlacza, ale on w ogóle mega się nadaje jako pędzel do podkładu. Ja nie lubię tych płaskich takich pędzli do podkładu, mi one się średnio sprawdzają. I biorę tutaj, wyciskam sobie na dłoń, tak jak zazwyczaj to robię. I tak jak już w tamtym filmie na pewno to widzieliście, on w ogóle jest taki dosyć gęsty, taki treściwy, ale też jest przy okazji zastygający. Plusem tego podkładu jest to, że ma on naprawdę przyjemny, taki delikatny zapach i na pewno to, że on nie zapycha. I słuchajcie, nałożony pędzlem on wygląda naprawdę ładnie. Jestem zaskoczona, twarz jest rozświetlona. Widziałam, że sporo osób było ciekawych mojej opinii na temat tego podkładu w filmie z testem kosmetyków właśnie z tej promocji. Jeśli tego filmu nie widzieliście, to tutaj gdzieś jest odnośnik i tam sobie możecie zerknąć. I słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że ten podkład teraz zyskał w moich oczach 1000-krotnie, dlatego że on nałożony pędzlem wygląda pięknie. Ja go wcześniej nakładałam gąbką i przyznam, że on był nakładany w większej ilości, jako bardziej kryjący i przez to on też bardziej się odznaczał kolorystycznie. Zobaczymy po chwili, czy on nie ściemnieje. A teraz przejdziemy sobie do korektora. I te korektory też Wam pokazywałam w tamtym filmie, tylko wiecie, Co innego to jest takie pierwsze wrażenie, a co innego to jest takie wrażenie już po jakimś czasie użytkowania. I uważam, że te drugie wrażenie jest lepsze w ocenie. I słuchajcie tak, jeżeli chodzi o ten korektor z L'Oreala, to tutaj ponownie nie trafiłam z kolorem. Ja mam kolor 323 i on jest na maksa jasny. Używam go w momencie, kiedy robię makijaże na Instagram. On bardzo fajnie trzyma cienie na miejscu, bo jak wiecie, ja używam korektora jako bazy pod cienie i naprawdę mała ilość wystarczy do tego, żeby tutaj maksymalnie przykryć jakiekolwiek cienie pod oczami i tak dalej, chociaż ja z takimi się nie zmagam. Na pewno jest to korektor godny uwagi i jeśli go nie znacie, to zaopatrzcie się w niego i sprawdźcie, bo naprawdę jest spoko. Kolejny korektor to jest korektor z Eveline i to jest Art Scenic korektor 2 w 1 kryjąco rozświetlający. I słuchajcie, mi się wydaje, że ten korektor można albo kochać, albo nienawidzić. Jego jest ciężko określić i ja mam cały czas takie mieszane odczucia na jego temat. Raz mi się sprawdza spoko, a raz wydaje mi się, że to jest totalne gówno i nie wiem, w moim mniemaniu on wcale nie jest kryjący. Fakt, że ten korektor jest lekki, czyli jak go nakładam tutaj w tej strefie pod oczami i go rozprowadzę, to jego wcale nie czuć. A ja mam kolor 04 Light, to ten kolor jest naprawdę fajny. Na pewno plusem jego jest to, że jest mega lekki, ale ja bym nie powiedziała, że jest to korektor jakiś kryjący. Porównując do tego korektora, to ten korektor z Eveline, on się chowa i powiem Wam tak, do takiego użytkowania takiego na co dzień, gdzie nie zależy Wam na tym, żeby ten makijaż był jakoś super taki piękny, to on jest spoko, ale ja zazwyczaj od korektora wymagam więcej. Ja lubię korektory kryjące i lubię jakby takie korektory treściwe. Ten mi się wydaje taki mało treściwy, jest suchy, chociaż nie powiem, na moją tą okolicę pod oczami on wystarcza, dlatego że on tutaj dobrze ją rozjaśnia, ale w połączeniu z niektórymi sypkimi produktami on zaczyna wyglądać mega sucho pod oczami. Jeżeli chodzi o produkty suche, z którymi ten korektor średnio gra, to są to pudry z Paese. Jeden to jest puder HD, a drugi to jest puder pod oczy Puff Cloud. I ja te kosmetyki dostałam od drogerii Horex, która miała swoje trzecie urodziny i tam pewna miła pani odezwała się do mnie i spytała się, czy bym nie chciała właśnie wybrać sobie jakichś kosmetyków, bo oni w ogóle mieli mega promocję tam z okazji tych urodzin. I poszukałam sobie takie hity youtuberek, które polecały. I ten puder, ten pod oczy Puff Cloud oraz ten puder właśnie HD polecało mega dużo osób na YouTubie, między innymi Maxineczko, ona w ogóle i ten, i ten puder polecała, ale też widziałam dużo, dużo innych osób, które je polecały. I ja, słuchajcie, byłam na maksa zajarana, jak te pudry do mnie przyszły i jak je miałam używać.
I słuchajcie, okazało się, że one wcale nie są, przynajmniej w moim mniemaniu, takie mega, jak je określają. Ogólnie mają mega estetyczne opakowania i tego produktu tutaj jest naprawdę spoko. Fajne jest to, że mają takie wieczko tutaj do przekręcania i możecie sobie zamknąć, żeby ten puder Wam się nie wysypywał, bo w momencie, wiecie, kiedy gdzieś jeździcie i tak dalej i tą kosmetyczką trzęsie, no to Wam się wszystko z tego opakowania wysypie, a tutaj tego nie ma. Zacznę sobie od tego produktu pod oczy. On jest mega fajnie zmielony, jest delikatny dla skóry, ale potrafi bielić w momencie, kiedy nałożycie go zbyt dużą ilość tutaj w tej okolicy pod oczami. I tak samo jeśli nałożycie go za dużo, to może Wam tą okolicę pod oczami za bardzo wysuszyć. I w połączeniu na przykład z korektorem, który też tak wysusza tą okolicę pod oczami, czyli tym z Eveline, to po prostu robi Wam się tutaj Sahara pod oczami i ja tego naprawdę nienawidzę. Ja wolę tutaj nie mieć nic pod okiem, niż mieć takie mega suche miejsca. On na pewno nada się też do nałożenia na całą twarz, bo on jest na maksa bardzo miałko zmielony. On w ogóle pachnie takim jakby, nie wiem, kiedyś miałam taki puder bambusowy albo ryżowy i on podobnie do tego pachnie. Jest to taki zapach neutralny, myślę, że nie będzie on nikomu przeszkadzał. Po chwili się ulatnia. No i słuchajcie, ja nie widzę tutaj jakiegoś, wiecie, super wygładzenia pod oczami po zastosowaniu tego pudru. Właśnie on w połączeniu z tym korektorem wydaje się, że wygląda tutaj mega, mega super. Ogólnie te produkty są spoko, ale moim zdaniem to nie jest taki mega zachwyt, tak jak oglądałam to w filmach na YouTubie. Kolejny właśnie puder to jest ten puder HD i słuchajcie, to jest puder z kolorem. Znaczy teoretycznie to jest puder transparentny, ale on tak jak widzicie tutaj delikatny kolor ma i on niestety, przynajmniej na mojej twarzy, ciemnieje. Ogólnie jest on też fajnie zmielony, jest delikatny dla twarzy i tak dalej, ale też to nie jest takie och, ach, tak jak myślałam, że będzie. Przejdę teraz do konturowania i tutaj mam paletkę z Makeup Revolution i to jest we współpracy z Patricią Bright. Nie wiem, czy tak to się czyta, wybaczcie, wiecie, że mój angielski to jest kiepski. I to jest takie trio do konturowania. Mamy taki bronzer, taki generalnie do ocieplania twarzy i mega ładny róż i rozświetlacz. I ta, słuchajcie, trójka mega się nadaje do stosowania na co dzień. Nie potrzebujecie żadnych dodatkowych rzeczy. I moim zdaniem fajnie, że są takie produkty kompaktowe, które kolorystycznie będą pasowały większości osób, bo ten bronzer jest w takim neutralnym kolorze. Jak widzicie, no ja tego tak praktycznie też jak to dostałam, to cały czas tego używam. I jeżeli chodzi o bronzer, nie mam nic do zarzucenia. Bronzer jest dosyć fajnie napigmentowany, dobrze się nim pracuje, ładnie na twarzy siedzi, nie robi żadnych plam, także no nie mam się do czego doczepić. Jeżeli chodzi o róż, To nie podoba mi się to, że on jest tak na maksa taki pudrowy. Ten jest taki na maksa suchy, on się wydaje być taki mega sprasowany i w momencie, kiedy dotykacie pędzla, on się na maksa pyli, ale on jakby nie ma też w sobie jakoś dużo pigmentu, czyli musicie nałożyć sporo tego pudru na twarz i go wklepać, żeby uzyskać kolor. A teraz Wam pokażę, o co chodzi z tym różem. Jak widzicie tutaj na pędzlu mam go nałożone dosyć sporo i tutaj praktycznie nic nie widać. Musicie tutaj tym pędzlem tak trochę naprawdę pogmyrać, tak żeby tutaj było tego mega dużo i dopiero wtedy jakby to się jakoś przetransferuje na twarz. Wydaje mi się, że po prostu połowa tego różu ulatnia się w powietrze w momencie zetknięcia pędzla ze skórą. I teraz przyszedł czas na rozświetlacz i użyję tak, po trochu użyję tego rozświetlacza właśnie też z tego trio, ale ten rozświetlacz też jest taki mega, mega pudrowy, mega pylący się i jak chcecie go nałożyć dużą ilość na twarz, taką, żeby naprawdę mieć taką taflę, to będzie Wam się odznaczał tutaj taki jasny pasek. Więc ja dam tylko trochę tego rozświetlacza i zaraz Wam pokażę też rozświetlacz, którego na co dzień ostatnio używam po prostu namiętnie. Jest to rozświetlacz z Makeup Obsession Mega Destiny i on, słuchajcie, jest piękny. Po prostu jest piękny, ma bardzo ładny kolor, daje mega fajny błysk na twarzy. Przez to, że ma taki, przez to, że nie ma takiego mega jasnego koloru, to on nie odznacza Wam się na twarzy, wiecie, że macie tutaj taką białą krechę. Możecie sobie te rozświetlenie budować i naprawdę za tą kasę też to jest bardzo fajny rozświetlacz. Konturowanie mam zakończone, przejdę teraz do brwi i jak wiecie, ja już od bardzo długiego czasu używam kredki do brwi z Wibo Feeder Brow i ja mam ją w odcieniu Soft Brown. Nie zliczę opakowań, jakie zużyłam. Jest to mój ulubiony produkt do brwi. Zresztą na co dzień ja te brwi maluję rzadko, no bo są w miarę spoko, przeczesuję je tylko przezroczystym żelem i tak zazwyczaj idę. Ale ostatnio wpadł mi ciekawy produkt do brwi i jest to pomada i puder do brwi w jednym i jest to z Ibry. Zacznę od tego pudru. Nie wiem, jak to kolorystycznie będzie wypadało. Tak jak w ogóle to opakowanie jest mega, mega fajne, bo od góry jak otwieracie, to macie puder i w ogóle macie taki mini lusterko. Chociaż nie wiem, kto z tego będzie korzystał, ale wiecie, ja lubię takie gadżeciki, także mi się to podoba. I jak odkręcacie pędzelek, to macie w środku pomadę. Ja kiedyś używałam pomad do brwi, ale teraz jakby wolę taki delikatniejszy efekt i myślę, że skorzystam sobie dzisiaj z tego pudru, zobaczę, jak on będzie wypadał. Jeżeli chodzi o kolor, to on moim zdaniem pasuje idealnie do moich brwi. Bałam się, że będzie wybijał taki fioletowy podton, bo tak jak patrzyłam tutaj na to w opakowaniu, to tak się wydawało, że to ma w sobie takie fioletowe podtony, ale w kontakcie tutaj ze skórą, tutaj gdzie mam brwi, no to wypada to całkiem nieźle i właściwie ten efekt na brwi mi się podoba, bo daje to po prostu takie naturalne wykończenie, uzupełnia mi po prostu tutaj ubytki w miejscach, gdzie mi tych brwi troszeczkę brakuje. Ok, brwi wyrysowałam, jak widzicie, utrwalam je teraz żelem przezroczystym z My Secret i słuchajcie, ten żel jest mega, mega, mega sztosem. Tak jak go nałożycie, tak te włoski przez cały dzień są w jednym miejscu. Teraz jak trochę ten cień osiadł, to wydaje mi się, że trochę ten fioletowy podton z brwi wybija. Dajcie znać, co wy myślicie na temat tego cienia. Ogólnie jest spoko, ale to jest bardziej dla takich osób jak ja, jeżeli chodzi o ten cień. Czyli kształt brwi mam zachowany, jedynie brakuje po prostu, żeby je lekko podkręcić, podrasować. To do tego się nadaje spoko. Jeśli chcecie sobie wyrysowywać całkiem brwi, jeśli macie dużo ubytków, to to Wam się nie nada. Chyba że będziecie korzystać z pomady, ale pomada nie wiem jak się sprawdzi, bo teraz tego nie będę używać. A my, słuchajcie, w końcu przejdziemy do oczu. I mam tutaj dwie palety. Po pierwsze, jest to paleta z Makeup Obsession i jest to paleta London's Calling. A po drugie jest to paleta z Makeup Revolution Forever Flawless We Are Love. Tą paletę dostałam od Horex, a tą paletę kupiłam na promce w Rossmannie, słuchajcie, za 13 zł. Ta paleta idealnie się nadaje na jesienny makijaż. Macie tutaj bordowe, złote, brązowe, zielone, turkusowe odcienie w takich zgaszonych tonacjach i ona naprawdę jest spoko i po nią często sięgam na co dzień. A tej palety zdążyłam użyć raz do jednego makijażu i ten makijaż wylądował mnie na Instagramie. Swoją drogą, jeśli mnie nie obserwujecie, to wpadajcie tam i wpadajcie na mojego TikToka, linka macie na dole w opisie, ja tam dopiero zaczynam z tym, także dajcie mi trochę otuchy, wiecie, żebym ogarnęła <laughs> tego TikToka. I ta, słuchajcie, paleta wygląda strasznie. I wygląda strasznie dlatego, że dobrało się do niej moje dziecko. Generalnie kolorystyka jest super i tak jak raz użyłam tej palety, to ona też jest spoko. Także jeśli szukacie jakiejś kolorowej palety, to warto sobie obczaić te paletki z Makeup Revolution, bo ja już Wam niejednokrotnie mówiłam, że te palety na początek, jeżeli nie wiem, zaczynacie się dopiero malować, albo jeśli nie chcecie sobie, wiecie, inwestować w drogie palety, to te palety naprawdę one na co dzień do używania są mega spoko. I ja przez długi czas używałam tylko właśnie palet z Makeup Revolution. I zacznę sobie od tej palety z Revolution i wezmę się za cień Miłość. Jak widzicie, nie mam żadnego problemu z jakimś rozblendowaniem. Kamera trochę zjada Kamera zjada trochę intensywność tego cienia, on na żywo jest bardziej intensywny. Słuchajcie, przejdę sobie teraz do tej paletki z Makeup Obsession i nałożę sobie ten czerwony cień. I nałożę sobie cień Royalty, też tutaj z tej paletki z Obsession. Teraz sobie jeszcze dołożę brązu troszeczkę z tej palety, tutaj centralnie w samo załamanie. I od razu sobie tym brązem tutaj przeciągnę na dół, ale nie za daleko, bo dalej chcę użyć tych zielonych cieni. Jak widzicie, one mi się trochę osypują. Biorę sobie ten najjaśniejszy zielony cień z tej palety i zaczynam rozprowadzać od wewnętrznego kącika. Będę je używała ich po kolei, aż dojdę do tego cienia takiego morskiego i ten morski cień będę łączyła z tym cieniem brązowym. Mam jeszcze dwie rzeczy, które chciałabym użyć w makijażu oka. Po pierwsze jest to liner z Vibo i to jest ta nowa kolekcja Doll, która weszła. Ja go też kupiłam na promce, to jest Doll Glitter Eyeliner i to jest w kolorze złotym, jest jeszcze drugi taki czerwony. Druga rzecz to jest ta baza z Wibo, to jest biała po prostu baza pod cienie. I ja, słuchajcie, zrobię sobie cut crease, uzupełnię sobie, spróbuję te cut crease uzupełnić tym złotym cieniem Crown, chociaż on jest słaby. I na granicy tego cut crease nałożę sobie ten złoty liner. Widzicie, wytuszowałam rzęsy, przykleiłam sztuczne. Od razu sobie pomalowałam usta, dlatego że już skończyła mi się opieka dla dziecka i po prostu, wiecie, muszę to szybko teraz dokończyć, więc na usta mam wyrysowane konturówkami z Golden Rose numer 519 i 501. I na to mam nałożony błyszczyk z Pixi Beauty i jest to błyszczyk we współpracy z Chloe Morello i ja mam kolor Parfait, jakoś tak się nazywa. Tutaj pokażę Wam od razu małego <laughs> gagatka, który przyszedł do mamy. Do podsumowania, chociaż to podsumowanie i tak już następowało w trakcie filmu, dlatego że te kosmetyki, które Wam pokazywałam, to ja już je używałam i praktycznie tylko pierwszy raz używałam sobie tego linera z Wibo i ten liner wypadł spoko, chociaż tak jak patrzyłam sobie z bliska, tak w lusterku, to i on najlepiej wygląda w momencie, kiedy jest nakładany tak mega cieniutko. Tutaj w jednym miejscu próbowałam go sobie dołożyć i on już tak marszczy się na powiece. Nie odkleja się od niej, ale marszczy się, wygląda nieestetycznie, także cieniutką linią można go nakładać. Jeżeli chodzi o pozostałe kosmetyki, to podsumowanie robiłam w trakcie robienia tego makijażu. Także słuchajcie, zostawcie łapkę do góry, jeżeli ten film Wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, takich Test o nowości, ale taki z takim też podsumowaniem takim, że wiecie, że ja już jakiś czas te kosmetyki używam, to napiszcie komentarz, że chcecie takie filmy widzieć. Zapraszam Was na mojego Instagrama, linka macie na dole w opisie. Wpadajcie też na mojego TikToka, jeżeli macie, link też macie na dole. A ja w tym filmie z Wami się żegnam, widzimy się za niedługo, do zobaczenia, pa pa! Pa, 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 pa! Pa, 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 pa. <laughs> Ślicznie. O, jak ja Cię kocham.